Dzień dobry kochany, dziś przygotowałam dla Was odcinek w odpowiedzi na Wasze pytania i prośby, a mianowicie będzie to filmik o konkretnych kosmetykach na łojotokowe zapalenie skóry. Są to kosmetyki, które osobiście stosowałam podczas leczenia mojego łojotokowego zapalenia skóry, jak również są przetestowane przez moje testerki, więc mogę naprawdę potwierdzić ich skuteczność. I tak na pierwszy ogień pójdą żele myjące. Dwa. Dlatego, że pierwszy żel polecę w momencie, gdy masz skórę rzeczywiście wybitnie przetłuszczającą się. W, z wybitnym łojotokiem i będzie to żel Duetus. Żel Duetus, który zawiera w sobie kwas salicylowy. Kwas salicylowy ma silne powinowactwo do gruczołów łojowych, więc będzie pięknie regulował pracę gruczołów łojowych. Natomiast jeżeli Twoja skóra jest skłonna do przesuszeń, może on się w tym momencie nie do końca sprawdzić i może być zbyt agresywny. Dlatego drugim żelem myjącym będzie żel Basiclab do cery naczyniowej. Dlaczego do cery naczyniowej? Dlatego, że znajdziemy tam takie składniki jak chociażby pantenol, alantoinę, czyli rzeczy, które będą nam pięknie łagodziły skórę, ale co ciekawe, zawiera on również witaminę B trzy, o której wielokrotnie wspominałam, że ma właściwości przeciwgrzybicze, przeciwzapalne. Dodatkowo znajdziemy tam różę i lotos, czyli kolejne rośliny, które będą pięknie łagodziły skórę, co jest istotne właśnie w łojotokowym zapaleniu skóry. To są żele. Odnośnie toników, to tutaj również mam dwa do wyboru i polecę kolejny tonik też do wybitnie przetłuszczającej się skóry. Będzie to tonik Duetus, czyli w komplecie z żelem Duetus, może się on pięknie sprawdzić. Natomiast jest to odpowiedni tonik, jeżeli właśnie znowu ponownie powiem, Twoja skóra jest rzeczywiście tłusta, wybitnie błyszcząca, on wtedy będzie pomocny. Natomiast jeżeli masz łojotokowe zapalenie skóry, a jednocześnie Twoja skóra jest podrażniona, idzie w stronę y, cery takiej przesuszonej, to wtedy bardziej sprawdzi się tonik łagodzący Vianek z serii różowej. Tam mamy ekstrakt z róży, która ma właściwości właśnie takie też gojące, łagodzące, otulające dla tej skóry. To mamy zmywacze. Odnośnie kremów, tutaj polecę kilka i pierwszym z nich będzie żel. Nie żel, nie krem, a żel, żel nawilżający, który pełni funkcję kremu, bądź może ewentualnie pełnić rolę serum. I będzie to żel nawilżający Azelac marki Sesderma. Ten żel ma bogactwo składników aktywnych i naprawdę pomagał mi wielokrotnie, gdy tylko jakieś zmiany się zaostrzały. Mamy tutaj kwas azelainowy, kwas salicylowy, azeloglicynę i witaminę B trzy oraz wyciąg z ostropestu. Te pięć składników sprawia, że mamy fantastyczną dawkę właśnie przeciwzapalną, przeciwgrzybiczą, rozjaśniającą na te wszelkiego rodzaju zmiany i naprawdę jest to kosmetyk bardzo pomocny, absolutny mój y, totalny hicior. Kolejnym y, kremem będzie lekki krem nagietkowy marki Sylveco.
Ten krem polecę cerom, które rzeczywiście mają skłonność do przetłuszczania, znowu błyszczenia, bo naprawdę on ma bardzo leciutką konsystencję, więc jeżeli cierpisz z tego powodu, to powinien się w Twoim przypadku sprawdzić. I kolejny krem o lekkiej konsystencji to krem z piroktonem olaminy, yy, Kerium D S marki La Roche Posay. Ten krem przepięknie wchłania się do matu, nie powoduje nieprzyjemnego błyszczenia skóry, natomiast nie będzie wystarczający, jeżeli Twoja skóra będzie skłonna do przesuszeń. I tutaj ponownie polecę, y, krem też nagietkowy, ale wzbogacony o brzozę. Krem brzozowo-nagietkowy marki Sylveco, który zdecydowanie ma cięższą konsystencję aniżeli jego brat lekki krem nagietkowy i nada się bardziej na noc, bądź jeżeli Twoja skóra jest wybitnie podrażniona, przesuszona, to wtedy również może sprawdzić się pod makijaż. Kolejną rzeczą będą peelingi i tutaj gorąco polecę dwa rodzaje peelingów kwasowych. Pierwszym z nich będzie peeling kwasowy Anti-Rouge polskiej marki Bandi do cery naczyniowej z glukonolaktonem i kwasem laktobionowym. Te oba kwasy nie działają stricte złuszczająco, jak już wielokrotnie wspominałam, natomiast będą pięknie regulowały poziom złuszczania, będą zapobiegały tworzeniu się kolejnym, kolejnych zmian w łojotokowym zapaleniu skóry i mają silne właściwości przeciwgrzybicze. Drugim peelingiem kwasowym, który gorąco polecam, jest peeling Anti-Acne Dermo Expert polskiej marki Floslek. Tam z kolei znajdziemy kwas migdałowy, szikimowy i laktobionowy. Ta, te trzy kwasy oddziaływują wspólnie na siebie i wspomagają właśnie leczenie łojotokowego zapalenia skóry. A na koniec polecę maskę. Będzie to maska łagodząca z glinką różową marki Cattier. Troszeczkę ciężko jest z jej dostępnością i tutaj rzeczywiście proponuję zerknąć w internet, natomiast jest to maska, która przepięknie naprawdę ze względu na to bogactwo właśnie yy, zarówno glinki różowej, jak i olejów, będzie pięknie otulała tę skórę i łagodziła, ale co ważne, nie będzie blokowała ujść mieszków włosowych i również właśnie ze względu na bogactwo glinki różowej będzie łagodziła właśnie, będzie również działała przeciwgrzybiczo i będzie łagodziła właśnie zmiany w łojotokowym zapaleniu skóry. Wszelkie opisy kosmetyków i dokładne nazwy znajdziecie albo w opisie pod tym filmikiem, bądź na stronie sekrety cery kropka p l w opisie pod właśnie również filmem. Także gorąco polecam, tak jak jeszcze raz wspomnę, są to kosmetyki wypróbowane przeze mnie i przez moje testerki. Mam nadzieję, że w Waszym przypadku również się sprawdzą. Zapraszam do kolejnego odcinka.